O! Uj, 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 uj. Jest. No ale się trafiło z nimi ostatnio. O! Od razu. Dzień dobry. Wędkarstwo podlodowe, podejście czwarte i czwarty raz z rzędu na tej samej wodzie. Plan był dzisiaj inny. Podjechaliśmy ze znajomymi na inne łowisko, ale niestety 3 cm lodu to maks, na co mogliśmy liczyć. Skończyło się na tym, że zrobiliśmy jeden krok na lód, jeden krok z powrotem. I nic więcej. Nadal w naszej okolicy nie za bardzo są jakieś alternatywy, pozostaje tylko ta jedna parkowa woda. Mimo bardzo dużych mrozów. Dzisiaj minus 11 w nocy, ale przez to, że jest pokrywa śnieżna, ten lód raczej niestety nie przybiera. Zaraz dojedzie do mnie kolega, przygotujemy też coś dla niego. Ależ tu wody na lodzie. Ho, ho, ho. Kawałek wcześniej tego nie było. Wywiercimy w innym miejscu. No ale tutaj jest to samo. Mnóstwo wody. Wszędzie, gdzie pada słońce. To spróbuję jednak w innym miejscu. Wygląda to całkiem zabawnie. Zaczynam brać pod uwagę to, że pójdziemy jednak w trochę inne miejsce, bo tej wody na lodzie jest jakieś 2 cm. Decyzja podjęta. Kolega sam zadecyduje, gdzie chce siedzieć. Ja zostaję dokładnie tutaj, gdzie byłem wczoraj, bo tutaj też było trochę wody, ale ta już zamarzła, co na pewno mocno wzmocni lód, a obok się rozlewa. Nie, nie fajnie. Mam jeszcze parę minut, zanim kolega dotrze, więc troszkę zanęcę. Troszkę zanęty, trochę jokersa. O, powiedzmy, tyle. I puszczę takie dwa zanętniki. I puszczę takie dwa zanętniki. 5 metrów. Nic się nie zmieniło. Ani nie przybyło, ani nie ubyło wody. Zanęta oczywiście mocno zamarznięta. Nie ma się co dziwić. Nikt jej nie brał do domu. Może być. Wystarczy, na pewno. 3 stuknięcia o dno, żeby na pewno się otworzył. I wracamy. Nawet nie zdążyłem rzucić, kolega już przyjechał, także od razu mamy ochotkę. Poprzednio udało mi się dosyć przypadkowo <laughs> złowić 3 pstrągi, ale się udało. Ciekawe, czy dzisiaj też będą brały, ale póki co nie będę łowił na dendrobenę. Poczekamy, aż będę bardzo zdesperowany. Dopiero wtedy. Tu jest jakaś żyłka przemarznięta. A to nie moja, na pewno. Znacznie grubsza. A ktoś tu dzisiaj rano był. No tak, włożyłem szczytówkę do wody, wszystko elegancko zamarzło. Chyba było branie. Albo ja się naprawdę starzeję. Dobra, dojedziemy do dna. Ale to było jak płotkowe.
Więc możliwe, że gdzieś w toni Jokersa zbierają sobie płoteczki. A my dzisiaj chcemy zapolować na te ryby, które kręcą się zaraz przy dnie. Tak samo jak wczoraj łowię na dwie wędki. Jedna bonusowa, odłożona, niech sobie tutaj czeka na coś ciekawego. I ta, którą będę próbował cały czas pracować z nadzieją na fajne bonusy. Dwie ochotki i jedziemy. Ach, pusto. Delikatne stuknięcie. Podejrzewam, że na ochotkę będzie się naprawdę dużo działo. Znowu pusto. <laughs> O, widać, że tych brań będzie sporo. O, drugi kij się zluzował i też pusto. No nie. Chyba jest trochę małych ryb. Się poprzewracały rzeczy. Na tę wędkę jednak za chwilę założę coś innego, bo na ochotki będzie się pewnie trochę za dużo działo. A to ma być kij na bonusy. Po nęceniu przez chwilę było dużo brań. Brały te ryby jedna za drugą nie do wcięcia, pewnie małe płotki. A teraz już cisza i to na oba kije. Gdzieś tam się te rybki chyba wyniosły albo nie wkręciły się jeszcze te większe. Przyjdą, jest ochotka, damy radę. Pusto. Ale w końcu coś się wydarzyło i na ten drugi kij. Jeszcze jest na nim ochotka, ale zaraz to zmienimy pewnie. O, znowu ten prawy kij. Zrobisz coś mocniej? W ogóle mam wrażenie, że te ryby lepiej reagują, jak nie rusza się tymi mormyszkami. Wtedy od czasu do czasu coś się dzieje. Może tym razem? Też nie. <laughs> O, tu muszą płotki atakować. I od razu jest następne branie i pewnie będzie następne niewcięte. No niesamowite. Ale to muszą być malutkie ryby. Dalej próbuję. Ale nie do zacięcia. Niesamowicie się uparła. Spróbuję trochę pomóc tym rybom i taki większy kawałek jokersa. Hopa. Gdzieś tam spadnie w okolicy. Mam nadzieję, że nam zwabi ryby. Bo dzieje się dosyć mało, nie da się ukryć. O! Tylko wrzuciłem, a na dnie już się dzieje. Tylko muszę zdążyć schować jokersa do kieszeni, żeby mi tutaj nie zamarzł. Minus 5 stopni. No, zaatakuj mocno. Odwagi. Nie ma. Jeszcze raz. Jest. Uch, kołowrotek porozkręcany, albo zamarzło. Oj, oj. Zdejmiemy kiwok, żeby nie przeszkadzał. No mróz całkiem spory. O, zahaczyło drugą wędkę chyba. Damy radę. Już ostatnio sobie posplątywałem właściwie. No, całkiem, całkiem.
O, wyplątało się, ale miło. Całkiem dobry leszczyk. Ale nie powalczył, prawie nic. Może być. Czy ja tu gdzieś coś wierciłem, żeby cię wypuścić dalej? Chyba tak. A może i nie? Chyba jednak nie, ale tu wody sporo. To poszukamy innego miejsca. Chyba jednak nic nie wywierciłem. O, pamięć złotej rybki, to wypuścimy go tam, gdzie był złowiony. To zasuwaj tu, gościu. Hop. Może być. Teraz tylko musimy odzyskać ten zestaw. Gdzieś tutaj jest na lodzie. Dobra, udało się. Ochotka jest? I jest. Wygląda na niedotkniętą. O! Uj, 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 uj. Od razu powtórka. O, nawet kołowrotek jako tako rozmarzł. Chyba trochę lepsza ryba. Trochę. Oczywiście z drugim zestawem, bo jakby inaczej. Jest i drugi leszczyk. Ale poplątałeś, chłopie. No z ochotką trochę łatwiej. <laughs> Zasuwaj. Tylko teraz to rozplątać. To nie będzie łatwe. Robimy powtórkę, ale widać, że dzisiaj ryby zdecydowanie wolą, kiedy nie pracuję tą przynętą. Odpowiada im to, a jak sobie zrobię jakąś przerwę, żeby się ogrzać, chociaż w nowym kombinezonie i w rękawiczkach aż tak nie marznę. Jest spoko. Zwłaszcza, że dzisiaj nie wieje, jest całkiem przyjemnie. Muszę wziąć ze sobą te dwie wędki, włączyć nawiew w samochodzie i wysuszyć. No przede wszystkim muszę zrobić tak, żeby mi te kołowrotki odmarzły. Bo niestety po wczorajszym łowieniu, kiedy były całe zasypane śniegiem, po prostu je wrzuciłem do samochodu. One w tym samochodzie na pewno rozmarzły i zostawiłem je tam, więc zamarzły z powrotem. To nie najlepszy plan na życie? Dało się to zrobić trochę lepiej? Ale cóż, stało się. Póki co o dziwo działają. Poprzedni sprzęt, który miałem po czymś takim, nie działał po prostu. Kołowrotek nie kołowrotkował, wędka się nie zginała. Tu jest jeszcze jako tako. Natomiast dzisiaj mamy całkiem spory mróz, znacznie większy niż w poprzednich dniach. Aktualnie podobno -7 i bardzo szybko te nasze małe przeręble zamarzają. Ale najważniejsze, że coś się dzieje. Dwie ryby i to już takie naprawdę ciekawe, chociaż o dziwo zupełnie niewaleczne. Odcięło ryby, szybko reagujemy i donęcamy. Trochę zanęty, trochę jokersa, coraz więcej, ale to ewidentnie działa. Pozbędziemy się lodu. Myślę, że znowu puszczę dwa zanętniki, tak żeby coś tam się zaczęło w końcu dziać. Uuu, jak uciekło w bok, przytrzymam chwilę, żeby się wyprostowało. Dobra. O, tu uciekło parę metrów. Dobra. Spadło jak trzeba. Mam nadzieję, że zaraz ryby wrócą.
Wstałem rozprostować kości, było branie. Oczywiście jestem już przy wędce, to jest. <laughs> Ale coś... O, całkiem, całkiem ryba. Może być. Z samego dna. A chyba 5 ochotek. Ohoho. Tylko nie zaplącz, co? Nęcenie ewidentnie zadziałało. O nie. Uhuhuhu. No pstrąg. <laughs> No ale się trafiło z nimi ostatnio. Poprzednio 3. Jeden niespodziewanie uciekł. Dzisiaj jeden, póki co. I normalnie biorą z dna. Już? Jeszcze nie. <laughs> Chyba już. Oj, no niestety mi uciekł. Los tak chciał. Nic nie poradzę. Zmarznięte ręce, wyśliznął się. Przy okazji się pozbędę lodu, jak i tak już ręce mokre. I jedziemy dalej. Ale żerują przy samym dnie. Niesamowite. Za namową kolegi zrobiłem trochę zmian. Po pierwsze zmieniłem mormyszkę na fioletową, a po drugie założyłem bardzo dużo ochotek. Jakieś 8. Podobno w ten sposób biorą. A u mnie się nic nie dzieje. Na tym kiju chyba nie miałem ryby. Mam nadzieję, że teraz to będą brały jak szalone. Póki co nie donęcam, bo od donęcania nie miałem chyba ani jednego brania poza paszokiem. No ale paszok się nie liczy. O, jest. Ale znowu ta wędka. Ale muszę iść rozmrozić kołowrotki, <laughs> bo już mi wpadły gdzieś w lód, do wody. Nie damy rady tak łowić. Ale ryba jest. Leszczyk? No, pięknie biorą leszczyki, chociaż tyle. Trzeci już. Ostatnio były same karasie, tym razem same leszcze. Wszystko w śluzie, do kosza. Zasuwaj. Fajnie, że był. Ale widać chyba po moim sprzęcie, że już <laughs> przyda mu się trochę ciepła. Próbujemy jeszcze raz. Ten zestaw z powrotem, a ja dalej próbuję na moją fioletową mormyszkę. Szybko i jako tako rozmroziłem sprzęt, więc wracamy do zabawy. Jeszcze przedtem rzuciłem trochę Jokersa do przerębla. Mam nadzieję, że przyjdę już na gotowe i teraz to w końcu zaczną dobrze brać. O! Od razu. <laughs> O, ale szybciutko tutaj. Jeszcze drugiej wędki nie zdążyłem ruszyć. O, coś troszkę cięższego.
Hu, hu, hu. O! Szczelinek. Ale malutki. Ale jest. Z lodu naprawdę cieszy. I tu nie na klasyczną mormyszkę, tylko na takiego żuczka. Ładniutki. Nie za duży, ale zima. Trzeba każdego doceniać, ale poharatany. Biedactwo. Oj, zasuwaj. Rośnij duży, widzimy się za rok. O, ten mocniejszy kij. No, dawaj, dawaj. Odwagi. Jeszcze raz. O. Odwagi, rybo. Już musi się jeszcze coś wydarzyć, chociaż i tak wynik mamy całkiem niezły. Pstrąg, lin, dwa leszcze, chyba? Kilka zepsutych brań, rozmyśliła się ta ryba. No, spróbujemy chwilę podłubać tą przynętą, może się skusi. Ale chyba się rozmyśliła, niestety. Widzę, że coś tu jest zaplątane znowu. Dobra, naprawione. Tak będzie pewnie trochę łatwiej. Sprawdziłem, przynęta cała i zdrowa. Wracamy. Mam nadzieję, że ryba jeszcze do nas wróci, bo wyglądało to całkiem nieźle z daleka. Mogę schować trochę tego kiwoka, bo on chyba za mocno wystaje. Całkiem zamarzło, a może jednak się udało. Jest. Coś troszkę lepszego. O, na pewno. Jednak coś wyczekałem. Rzadko się u mnie coś dzieje, ale ryby nawet fajne. Tylko sprzęt znowu zamarzł. <laughs> Muszę go dzisiaj zabrać ze sobą i porządnie wysuszyć. Karaś, ale ładny, ładny. Strasznie niewaleczne to wszystko dzisiaj. Oj, to już nawet taki grubasek. Zmieniłem mormyszkę jednak na trochę inną. Chyba pomogło. Może być. Zasuwaj. No, całkiem coś się dzieje. Ochotki dadzą radę jeszcze. Wracamy do zabawy. Tylko rękawiczka przemokła. Jeszcze raz muszę skoczyć po jakieś wiaderko prądu, bo padają telefony, pada kamera. O, trochę prądu się zawsze przyda. Ale przed nami jeszcze troszkę zostało. Całkiem sporo się dzieje. Dosyć regularnie nęcę. To jest ta największa zmiana względem tego, co było ostatnio. I daje znacznie, znacznie, znacznie więcej jokersa, bo dzisiaj już pewnie myślę, że 80 gramów. Może i to nie brzmi imponująco, ale jednak jest zima. W końcu zapomniałem <laughs> powiedzieć, ale zanim odszedłem znowu wrzuciłem trochę jokersa, ale za nętnikiem, tak żeby cały czas był gdzieś na dnie i nie wabił nam ryb w toni. Mam nadzieję, że pomoże. Przy okazji sprawdziłem temperaturę. Minus 8 stopni. Całkiem chłodno jest, nie da się ukryć. Jokersa cały czas trzymam w wewnętrznej kieszeni w kombinezonie, dzięki temu nie zamarza. A jeszcze trochę donęcimy.
Ej, połowa spadła na lód. Ale gdzieś tam zjedzie. Jeszcze trochę. Mam nadzieję, że to nam obudzi te ryby, bo trochę przymarło. Nawet trochę bardzo. Niech to się dobrze skończy jeszcze czymś ciekawym. Kolega już odjechał, robimy zmianę, zajmuję jego miejsce, bo u niego działo się dużo, dużo więcej niż u mnie. Tylko zmienimy ochotki, te już zmęczone od leżenia w wodzie. Mam nadzieję, że jeszcze przetrwały, ale pewnie tak, bo pewnie trzymam je przy sercu, jest im tam całkiem dobrze. Założone świeże robaczki, mam nadzieję, że tutaj <laughs> zamarzło. Rzeczywiście będzie trochę lepiej, ale wody na lodzie jest mnóstwo. Ale to dobrze, dzisiaj w nocy ma być minus 10 stopni, czy minus 12. Lód się zrobił już naprawdę bardzo gruby. Kolega łowił tutaj, gdzie ja jestem teraz, a ja tam, gdzie jest wbity cedzak. I o dziwo, u kolegi się działo regularnie, prawie cały czas coś skubało, a u mnie prawie nic, a łowiliśmy już nawet na te same mormyszki. Fajne te ryby udało się dzisiaj wyciągnąć, ale dosyć mało, a siedzimy parę godzin. Głowy nie dam, ale jestem prawie pewien, że na pracującą mormyszkę, czyli na tę wędkę, którą właśnie trzymam, właściwie trzymam ją prawie cały dzień, miałem tylko jedno branie, jedno wcięte branie. Z dobrą rybą, nie? Ale chyba tylko jedną. O dziwo. O, coś próbuję skubać. Może uda się troszkę pomóc lekką pracą, bo bardzo delikatnie. Ale chyba nie. Oczywiście kolega pojechał i tu ryby zniknęły. Wyparowały. Ale to dosyć tradycyjnie. Bo zupełnie poważnie robi się już późno, bo godzina o minus 7, 15:42, także gdzieś w okolicach zachodu słońca. O, jeszcze jedną rybę na koniec. Jedną, niedużą. Karpia 5 kilo i do domu. Chyba trochę przymarzło, nie? <laughs> Tyle, żeby się kręcił, wystarczy. O, może być. Dobra, działa. O, jeszcze tu żyłka zdążyła zamarznąć. Taka to zabawa na tym mrozie. Niestety, kolega pojechał, ryby zabrał ze sobą. Nie dzieje się. Mam nadzieję, że zaraz będzie ten najlepszy okres, czyli zachód słońca. I coś się w końcu ruszy. Tylko dołożymy trochę ochotki świeżej i pewnie ostatni raz próbujemy. A próbuję różnie. Na pojedynczą ochotkę, na dwie, na trzy, jak kolega na 7, 8. Ale nie za bardzo coś chce działać. Uuu. Jak podszedłem, to już pewnie po robocie. Spadła. Ha! <laughs> Od razu. To zostawimy jeszcze na chwilę. O, widzę, jakaś dendrobenka była przymarznięta po koledze do lodu. Ale ostatecznie gdzieś popłynęła. To też zamarzło. O, mróz się już robi naprawdę. Kurczę, jeszcze coś próbuję.
Mróz się już robi naprawdę spory. Patrzyłem, dzisiaj w nocy ma być minus 14, więc prawdopodobnie teraz już mamy w okolicach minus 10. Poprawisz, nie poprawisz? Chyba nie. Nie wiem, jakby teraz to miało wyglądać z jakąś większą rybą, bo prawdopodobnie... O, widzicie, nawet moja przynęta już nie... A, całkiem zamarzła. <laughs> Nawet moja przynęta już nie chce zejść do dna przez lód. Jeszcze chwilę zaczekamy, zobaczymy, może coś się wydarzy, bo w końcu było jakieś mocniejsze branie. A tutaj dłubię tą mormyszką i dłubię bardzo lekko. I nic. Znowu coś tu stuknęło. Dziwne rzeczy tu się dzieją. Dobra, jesteśmy na końcówce, nic się nie dzieje. Coś tutaj próbowało na ten mocniejszy zestaw, ale się nie zdecydowało ostatecznie. Tutaj również nie chce nic chyba uderzyć. Już mam tyle lodu na wszystkim. O, nieprzyjemnie. Rękawiczki zamarzają mi na dłoniach. <laughs> Ciekawa sprawa. Czwarty raz jestem tutaj na lodzie. Zazwyczaj byłem z kimś. Nikt z nas nie złowił okonia. Ani jednego okonia. Na tyle mormyszek. To jest niesamowite. Zdarzyły się pstrągi, leszcze, liny. Nawet kolega złowił jakiegoś małego karpika. Ani jednego okonia. Nieprawdopodobne, jak u nas jest cienko z tymi drapieżnikami. Nawet przypadkowe paszoki, ale nie okonie. No już nie damy rady zwinąć żyłki. Zamarzło coś solidnie? Wszystko zamarzło. <laughs> Przede wszystkim przelotka w kiwoku. Jeszcze może da radę? Jeszcze chociaż minutę. Ale coś czuję, że w razie brania będzie problem, bo <laughs> kołowrotek całkiem zamarzł. O! Mam nadzieję, że chociaż uda nam się żyłkę zwinąć. Dobra, jakoś się uda. Tym się będziemy martwili za chwilę. Nie wiem, jak teraz miałbym poczuć branie albo zobaczyć. A, no mogę je tylko poczuć w ręce. Delikatniejsza wędka zamarzła już na tyle, że uznałem, że ją po prostu zwinę. Spróbuję jeszcze chwilę tym żuczkiem, ale popracować trochę mocniej. Może akurat jeszcze coś na odchodne. Coś tu stukało, więc może akurat. Chociaż nie wyobrażam sobie holu. O, tam kołowrotek działa. Cofam, co mówiłem. Mam. <laughs> O nie! O nie! Zeszła, bo mi tu zamarzło. Zaplątało się na zamarzniętym kawałku. Znaczy nie wiem, czy przez to zeszła, ale zeszła. To może jeszcze jedna weźmie. Mam nadzieję, że coś tam zostało na haku. <laughs> Ciekawe, co to było. Nie wiem, jaka duża ryba, wiecie, wszystko zamarznięte razem ze mną. Ale ciekawa sprawa, jednak doczekałem brania na koniec. Mam nadzieję, że nie zapomnę zabrać tych wszystkich wędek ze sobą i ich solidnie rozmrozić.
I wysuszyć, bo inaczej będzie naprawdę ciężko. Mam nadzieję, że kolejny wyjazd na lód to już będzie trochę inna woda, że uda się na przestrzeni kilku dni. Chociaż spróbować w innym miejscu. Aktualnie niestety cały czas jesteśmy skazani na tę małą parkową wodę. Jeszcze dzisiaj dowiedziałem się o jednej wodzie, ale tam jest raptem 5-6 cm lodu. Tutaj jednak jest 8-9 aktualnie. Nie ma co szarżować. Lepiej spokojnie, ale bezpiecznie. Nie chcę ryba powtórzyć. Ciężko się dziwić, jak się ukuła. Dobra, zostawimy to jeszcze na chwilę. Pozbieram resztę sprzętu. Ryba ma jeszcze jakieś niedużo czasu, tylko... Nie, wszystko ok. Był kiwok przymarznięty, ale już naprawiony. Masz rybo 2 minuty. Wszystko już spakowane, wędka jeszcze czeka ostatnie 30 sekund. Zobaczcie, siedziałem tutaj na lodzie jeszcze pół godziny temu. Tu wszędzie była woda, wszystko już zamarzło. Na przeręblach już można stanąć. Niesamowity mróz. <laughs> Ale to dobrze, niech mrozi. Przyda się jedna ostra zima. Ostatnie 3 dziwnie mocne ruchy i uciekamy. Nie wzięła bestia. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.